Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o tym, jak się motywować do nauki języka, czyli co zrobić, żeby tak nam się chciało, jak nam się nie chce. Nagranie to powstaje na bazie współpracy z portalem italki.com. Jak zwykle pod filmem znajdziecie link, pod którym możecie się zarejestrować na portalu, jeśli byście chcieli. Po wykupieniu pierwszej lekcji z dowolnym nauczycielem dostaniecie $10 w prezencie na kolejne lekcje. No i jak możecie się domyślać i jak już wiecie, jest to portal do nauki języków, na którym po prostu można znaleźć tutorów i nauczycieli z różnych języków z całego świata i z którymi można odbywać lekcje wygodnie poprzez Skype'a na przykład z domu. Bardzo często bywa tak, że ktoś naprawdę chciałby się nauczyć jakiegoś języka, ale nie chce mu się zacząć, albo zacznie i później ma taki słomiany zapał i jednak przestaje. Ja nie mówię, że to jest coś złego, bo nie zawsze trzeba doprowadzać wszystko do końca, czasami się wypróbowuje różne języki i wtedy też jest okej, też mi się to zdarzało i to jest po prostu normalne moim zdaniem, więc nie trzeba się jakoś szczególnie kajać z tego powodu, ale fajnie by było od czasu do czasu tak przebrnąć naprawdę i nauczyć się jakiegoś języka tak na poważnie. Więc postanowiłam, że dzisiaj Wam powiem, jak ja to robię, jak to robią również inne osoby, które się właśnie o to zapytałam. I mam nadzieję, że może coś z tego Wam pomoże. Więc po pierwsze, warto sobie taką naukę zaplanować wcześniej. Jeśli prowadzicie jakiś kalendarz, ja na przykład prowadzę elektroniczny, szczerze mówiąc, ja używam zawsze kalendarza z Google, ale są osoby, które mają kalendarz papierowy, są osoby, które używają jeszcze tam jakiegoś innego. Każdy używa tego, co mu najbardziej odpowiada i ja osobiście wolę wersję elektroniczną, ponieważ nie lubię mieć zbyt wiele rzeczy i nie lubię papierów, ale są takie osoby, które używają papierowych kalendarzy, ponieważ to lubią i to jest również bardzo fajne. Generalnie chodzi o to, żeby coś naprawdę gdzieś zapisać i wydaje mi się, że nawet w papierowym kalendarzu to może ma jeszcze większą siłę przebicia później, takie zaplanowanie czegoś, bo jeśli się to, nie wiem, jakoś w jakiś ładny sposób zapisze, to będzie jakoś tak bardziej solidnie, nie wiem. W każdym razie najważniejsze, żeby to zaplanować, żeby to nie było, a że okej, może wieczorem się tam pouczę, albo nie, rano wcześniej wstanę i się pouczę, a później jednak nie wstanę. Nie, po prostu żeby to naprawdę zaplanować, tak jak wszystkie inne zajęcia, że to będzie od godziny tej do tej będzie mój czas na naukę. Nieważne, jeśli to jest tylko 15 minut, to okej, nawet jeśli to jest tylko te 15 minut, jeśli nie mamy więcej, to okej, ale żeby to było przynajmniej te 15 minut i tyle. Po drugie, to warto mieć przygotowane miejsce do nauki. Mówiąc przygotowane, mam na myśli to, żeby było posprzątane i żeby w tym miejscu znajdowały się już przygotowane rzeczy, które nam są do tej nauki potrzebne. Nie wiem, czy tam korzystamy z jakiejś książki, jakiejś kartki, jakieś zeszyty, komputer, jakieś długopisy, flamastry, cokolwiek. Żeby to już tam po prostu było i żeby na nas czekało i żeby to miejsce było posprzątane, żeby nie było tam chaosu. Bo oczywiście bardzo często jest tak, że kiedy się chcemy uczyć, to zaczynamy robić wszystko inne, tylko nie to, co powinniśmy, czyli po prostu się nie uczymy. I przede wszystkim musimy zacząć najpierw od posprzątania tego miejsca, w którym się chcemy uczyć. A jeśli ono już będzie posprzątane wcześniej, to już wtedy nie mamy innej wymówki, siadamy i się uczymy. Trzecia sprawa, to może warto sobie kupić jakieś takie fajne rzeczy do nauki, które będą nam sprawiać radość, żeby ta cała nauka była dla nas przyjemna. Jeśli ktoś lubi jakieś fajne zeszyty, czy Jakieś inne tego typu rzeczy, czy jakieś flamastry kolorowe, naklejki, cokolwiek by to nie było, to jeśli ktoś coś takiego lubi, to jak najbardziej powinien to wykorzystać właśnie w tej nauce, żeby ta nauka była dla niego bardziej przyjemna i żeby może te notatki były bardziej przejrzyste i tak dalej. Ja, tak jak mówiłam, akurat wszystko robię elektronicznie. Czasami rzeczywiście coś sobie zapisuję, jeśli w danej chwili nie mam na przykład innej możliwości, albo nieraz może mi tak jest wygodniej, ale później i tak te najważniejsze rzeczy jednak robię elektronicznie. Tak się już po prostu przyzwyczaiłam i tak mam. Dla mnie jest ważne, żeby był porządek i większy porządek mam, kiedy robię rzeczy właśnie na komputerze, a nie na papierze. Może dlatego nie lubię pisać na papierze, ponieważ mam bardzo okropny charakter pisma, o czym Wam już wcześniej mówiłam i naprawdę nie wygląda to dobrze, także jakkolwiek bym tego nie ozdobiła i tak zawsze będzie wyglądało paskudnie. Dlatego po prostu wolę nie pisać po papierze. Dużo lepiej, bardziej estetycznie wygląda to w wersji elektronicznej zdecydowanie, w moim przypadku przynajmniej. Kolejna rzecz, jaką warto zrobić, to znaleźć sobie muzykę w tym języku, którego się uczymy, taką, która nam się będzie naprawdę podobać i która będzie nas wprawiała w dobry nastrój. Bo jeśli to będzie jakaś taka smutaśna muzyka, to nie wiem, czy ona nas zmotywuje do tego, żeby coś robić. Ja osobiście tego nie lubię, wolę taką muzykę jakąś wesołą i wtedy na dodatek mogę jeszcze troszkę potańczyć wcześniej i przez to mam też lepszy humor, przez to, że muzyka, przez to, że trochę się poruszałam, więc w moim przypadku to akurat działa. Także trzeba tylko znaleźć sobie taką muzykę właśnie w tym języku, która będzie nam się podobać. Nieraz wydaje mi się, że to nie jest takie proste i w sumie dosyć często ludzie mi zadają pytania, a jaka muzyka w tym języku na przykład? No ale ja nie wiem, każdy ma inne gusty muzyczne, każdy lubi coś innego i też oczywiście ja nie znam wszystkich grup i wszystkich wykonawców ze wszystkich krajów, więc niestety nie mogę Wam tutaj pomóc. Ja sama nawet jeśli szukam muzyki w jakimś języku, to też na początku mam trudności, żeby znaleźć coś takiego, co mi się będzie podobać. Tutaj już każdy musi sobie znaleźć coś samemu. Kolejna sprawa to jeśli się uczymy sami, jeśli nie chodzimy na żaden kurs, bo jeśli chodzimy na kurs, no to już mamy tutaj tę dodatkową motywację, chociażby taką, żeby na przykład być najlepszym uczniem na tym kursie. I ja na przykład mam taką motywację, jeśli bym chodziła na kurs, to bym miała taką motywację. Ale jeśli się uczymy sami, całkowicie sami, no to wtedy nie mamy z kim konkurować i nie ma tutaj tego dodatkowego faktoru właśnie konkurencji, który nas motywuje, więc jest troszkę trudniej. I dlatego moim zdaniem jest dobrze wykupić sobie czasami, nawet jeśli nie cały pakiet lekcji, to przynajmniej raz na jakiś czas jakąś lekcję, nawet nie raz na tydzień, ale przynajmniej raz na jakiś czas, żeby to nas chociaż trochę motywowało do tego, żeby się uczyć. I nawet jeśli mamy na przykład jedną lekcję na 2 tygodnie, to na przykład ta osoba, z którą mamy lekcję, to przez te 2 tygodnie, jeśli my naprawdę codziennie się uczymy, to może usłyszeć różnicę w tym, jak my mówimy, i może na przykład zauważyć, że te błędy, które robiliśmy 2 tygodnie wcześniej, już zniknęły, już ich nie powtarzamy. I to też daje dodatkową motywację do tego, że My też może sami widzimy, że mówimy coraz lepiej. Jeśli ta osoba na dodatek jeszcze to zobaczy i nam powie, no to już w ogóle wtedy motywacja rośnie, prawda? No a poza tym, jeśli mamy z kimś lekcję czy konwersację, to też musimy się do tego wcześniej przygotować. No i sam fakt, że mamy ten termin, że on gdzieś tam znajduje się w przyszłości, musimy się do niego przygotować, sprawia, że jednak bardziej jesteśmy skłonni do tego, żeby usiąść i żeby się troszkę pouczyć. I kolejna sprawa to właśnie nauka w towarzystwie. Nie tyle wykupienie lekcji, co po prostu uczenie się wspólnie z kimś, z jakimś znajomym. Oczywiście nie musi to być znajomy taki fizyczny, nie musimy być w tym samym pokoju z jedną osobą, ponieważ można, nawet jeśli to jest nasz znajomy, ale mieszka chociażby w innym mieście, albo nie mamy czasu, żeby się spotkać, możemy rozmawiać przez Skype'a, niekoniecznie w tym języku, ale na przykład możemy, i to jest pomysł od jednej z moich uczennic, która się właśnie w taki sposób przygotowuje do egzaminu, że z koleżanką rozmawiają przez Skype'a, nie tyle rozmawiają, co się jakby kontrolują, czy na pewno się uczą. Więc to jest też fajna sprawa. Jeśli się uczymy z kimś, to widzimy, co robi ta druga osoba. I jeśli ona w danej chwili się uczy, a my marnujemy czas, to oczywiście mamy dodatkową motywację i sobie myślimy, kurczę, no skoro on albo ona się uczy, no to ja też powinnam. Można też oczywiście korzystać z różnego rodzaju portali do nauki języków, typu właśnie chociażby italki, gdzie nie tylko można znaleźć właśnie nauczycieli czy tutorów, ale również można znaleźć inne osoby, które uczą się chociażby tego samego języka, albo które uczą się na przykład naszego języka, albo można poczytać artykuły, można pokomentować coś. Generalnie jest tam jakaś społeczność ludzi, którzy uczą się języków i to również może motywować. Później kolejna rzecz to właściwie powinniśmy się zastanowić, dlaczego i po co w ogóle chcemy się uczyć tego języka. Bo jeśli to jest tylko tak po prostu, bo by mi się podobało, no to to jest średnia motywacja, ale jeśli już mamy jakieś konkretne cele, to ta motywacja jest wtedy o wiele większa i warto sobie te cele uświadomić, jeśli oczywiście takie są. A jeśli ten cel jest już automatycznie, czyli na przykład chodzimy do szkoły i mamy ten język jako przedmiot, albo na studiach, albo musimy się go uczyć, dlatego że wymaga pracodawca, to wtedy już ta motywacja właśnie tego typu jest. Po prostu musimy, nie mamy innego wyboru, musimy się uczyć tego języka, żadnego innego i koniec. I to już wtedy bardzo wiele ułatwia tak naprawdę, chociaż wiele osób uważa, że im to utrudnia, ponieważ nie chcą się uczyć akurat tego języka, ale dla mnie to akurat zawsze było ułatwienie. I ostatnia rzecz to może taka banalna sprawa, ale warto troszkę zatroszczyć się o siebie po to, żeby mieć energię i chęć do tego, żeby coś w ogóle jeszcze robić danego dnia, czyli dobrze się wysypiać, dobrze się odżywiać, ruszać się troszkę na świeżym powietrzu, żeby dotlenić mózg, żeby był zdolny do przyswojenia większej ilości wiadomości i do zrobienia jeszcze czegoś w ciągu dnia. Wiadomo, że jeśli się jest zmęczonym, niedotlenionym, ociężałym po jakichś dziwnych rzeczach, które zjedliśmy, to wtedy naprawdę trudno się zmotywować nie tylko do nauki, ale do czegokolwiek, więc to niestety również jest dosyć ważne. No i to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że może coś Was zainspirowało, coś Wam pomoże. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy to robicie, jak Wy się motywujecie do tego, żeby jednak codziennie przysiąść do tej nauki, jakakolwiek by ona nie była, jakąkolwiek metodę byście nie stosowali. Zawsze każdy pod tym pojęciem uczenia się rozumie być może coś innego, ale generalnie jestem ciekawa, jak właśnie to robicie, jak Wy się motywujecie, jak Wam się to udaje, żeby systematycznie uczyć się może nie tylko języka, ale czegokolwiek innego. Także jeśli macie jakieś takie swoje sposoby, to chętnie o nich poczytam, więc koniecznie napiszcie w komentarzach. I do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się. Hej!